Cześć, tutaj Maciej i Julia. Opowiemy Wam teraz, na czym polegają konsultacje pierwszego tańca w DanceBook Academy. Po pierwsze, na konsultacji dobieramy specjalnie dla Was i na Wasze potrzeby odpowiednią choreografię z naszego kanału na YouTube lub układamy ją indywidualnie, co również ustalamy na konsultacjach, pod wybraną przez Was piosenkę lub wybraną w konsultacji z nami. Po drugie,
Ustalamy, ile czasu będzie potrzeba na przygotowanie choreografii. A to zależy od terminu wesela, od waszego poczucia rytmu. A go również sprawdzamy na tej konsultacji. Od tego też zależy, jak długo będziemy się przygotowywać, ilość lekcji, które będziemy potrzebować, żeby bardzo dobrze się przygotować do pierwszego tańca.
Po trzecie, dowiecie się również, jaki taniec będzie odpowiedni do wybranego przez Was utworu oraz podstawy jego tańca i oczywiście wstępnie poznacie, my poznamy Wasze umiejętności, na ile jesteśmy w stanie ułożyć choreografię i jak bardzo ona może być skomplikowana.
A także bardzo ważne jest dowiedzieć się o tym, jaką sukienkę ma pani młoda, a jaki taniec będzie pasować do tej sukienki, jakie podnoszenie możemy wykonywać, tak żeby wyglądało to bardzo dobrze, bardzo ładnie, zgrabnie i żeby nie było dodatkowych problem, kiedy już pani będzie tańczyła, a jednak to podniesienie nie będzie pasować. Więc to jest bardzo ważna kwestia, którą trzeba omawiać na konsultacjach.
Również ważną kwestią będzie omówienie sali i tego, jak sala będzie rozmieszczona. Może nie zawsze to jest wiadomo już na pierwszym spotkaniu przy przygotowaniu pierwszego tańca, natomiast jeżeli wiemy, to dobrze jest wiedzieć mniej więcej, gdzie będą znajdowali się goście, czy będą stali w koło, czy będą przed nami, z boku sali, gdzie będzie orkiestra i potem względem tego już możemy wstępnie zakładać, w jakich kierunkach, jak będzie wyglądała choreografia, tak żeby była przyjemna i dobrze widoczna dla naszych gości.
No i też bardzo ważne pytanie, ile lekcji będziemy potrzebować do tego, żeby dobrze się przygotować do pierwszego tańca. A mniej więcej 10 lekcji będzie wystarczająco. Ale też pamiętajcie, że to wszystko zależy od poczucia rytmu, który sprawdzimy na konsultacji, i od waszej predyspozycji. Ile razy w tygodniu możecie trenować, więc bierzcie to pod uwagę. Jeżeli nie macie dużo czasu, przychodźcie wcześniej, wszystko ustalimy i będziemy razem się przygotowywać. Zapraszamy na lekcję.